Żeby wiedzieć, gdzie postawić rampę, muszę wziąć ten piękny oto zestaw i muszę zobaczyć, gdzie mogę sobie go postawić. Tak, żeby mi się wygodnie stało, bo kurde... Ej, a ja... Chociaż nie. Chociaż z drugiej strony, w tą stronę, nie najgorsze by to też było, szczerze. Zamiast jeździć w tą stronę, tutaj wypychać, można by było to po prostu brać i tutaj wypychać, i tutaj postawić rampę w tym miejscu. Tu by się podjeżdżało ciężarówką i idealnie jest na prosto, nie? Na drogę. Nie przeszkadza tam tak w zasadzie. Także... Ja bym gdzieś... No, jeszcze się zablokowało coś. A, wiem o co pewnie. No właśnie, też tak czułem. Tak, czułem, że tak właśnie będzie. Nie znaleziono, proste. Zaraz, zaraz, zaraz to ogarniemy, mówię wam. To może stać tak, no w poprzek drogi. Teraz oczywiście trzeba przepalić tego John Deere'a i teraz trzeba nim ruszyć, bo oczywiście ruszanie z takim zestawem pełnym kamieni, który waży pewnie w ujton, to jest najłatwiejsza rzecz, którą można sobie wymyśleć tylko, nie? Trzeba go postawić jak najdalej od drogi i tyle. No ja już wiem, jak się to skończy za chwilę. Dobra, teraz już musi zawracać, no nie. Nie znaleziono pola. Słyszałem to już gdzieś. A, może mieć ciężko i tak, chociaż w sumie nie da rady. Chyba. Może mieć ciężko, no bo on potrzebuje najbliższą wioskę do zawrócenia. No ale... Czy ja mogę naprawdę do przyczepy wysypać? Ej, bez kitu, ja mogę do przyczepy to kurwa bezpośrednio wysypywać. Czy ładowarka tu nie jest w ogóle potrzebna, no to wychodzi. <laughs> Fajnie. Fajnie, fajnie. Też back. A chociaż w sumie ładowarką się wygodnie robi pod tym względem, że podjeżdżam sobie pod ten, nie? Chociaż jakbym miał taki zestaw i na przykład tylko z jedną przyczepą jeździł, to bym sobie mógł podjeżdżać dosłownie pod ten do kamieni, więc też w sumie mogłoby być spoko. Dobra. Gdzie by to miało stać? Ej, nie w tą stronę w ogóle, na pewno. Tylko w tą, jak już. Żeby można było też jajka w razie czego ładować w tą stronę. Oho, no i to jest myśl. Może nie aż tak mocno się, o, łamać. Ale tak gdzieś z boczku tutaj, kurde? Ja bym przygarnął tutaj rampę, gdzieś tu, tak totalnie z boku. No na przykład tutaj by mogłaby być, nie? Tak w krzakach trochę. Ona by się tutaj zmieściła. Wyjść można bezproblemowo. Miejsca tutaj nie potrzeba dużo, a rampa by tutaj stanęła jak ulał. Ej, to będzie narzędzia. Coś takiego by musiało być. Coś takiego by musiało być.
Siadłoby. To siądzie. <clears throat> To siądzie, mówię wam. Tylko trzeba się ustawić o tak. I w tym momencie trzeba po prostu tutaj gdzieś postawić i tyle. Ja nawet tak, po prostu kurwa, byle jak dosłownie. Tylko chcę jakoś tak wiedzieć, żeby nie było pod drzewem totalnie. Wiedzieć, widzieć. Boję się, że się rozwali cały ten zapis. Ja no, wiem, jak farming działa. Pa, pa, para, para, pa, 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 para, para, pa, pa, para. Nie da się zmienić wysokości? Nie. Jest dobrze, nie? Jest dobrze. Jest ok. Ja już to stwierdzam, że jest ok. Dobra, teraz tutaj walnąć trawę. O! Żeby to po prostu nie wyglądało tak, oj, tylko żeby była pod tym. Ta. Totalnie pod tym. Bo dobra. Ale w sumie. Nie wiem. O, no dobra, coś takiego damy. Będzie dobrze. Nikt się nie kapnie, tutaj nic nie było majstrowane, to by było od początku. O, no i jaka świetna rampa. Teraz tylko wycelować i będzie ok. A, i prawy bok można by otworzyć. O, prawy boczek otworzony. I teraz się podjeżdża, wjeżdża się tu. Nie jest idealnie, ale to nie musi być w sumie idealnie. Ja postaram się jak najlepiej mogę. Tam jak najbardziej. O, no jest super. Teraz trochę bardziej w sumie do lewej. Teraz to o, jest dobrze, dobra. Jakby się opuścił. Jakby się opuścił, to pewnie jest mega uskok, nie? Nie, ale tak trzeba się podnieść. Trzeba się podnieść i najlepiej byłoby zrobić jeszcze tego myka takiego. O tego. Rampa się podnosi, teraz się opuści z otworzonym dziubem i będzie dobrze chyba, nie?
No i jest świetnie. Teraz można się nawet opuścić jeszcze trochę. Jak na wyrównanie. O, już nawet się nie da bardziej opuścić, więc... Dobra. Jest ideolo, nie? Jest po prostu ideolo. No, nie, jest naprawdę dobrze. Jest może w takim trochę dowalonym miejscu, ale... Jak dla mnie jest dobrze. Zaraz zobaczymy, jak się tym ładuje. Trzeba będzie pewnie nowy system ładowania totalnie zrobić i... O, już ma pełny zbiornik walony. Chłop, masz pełny zbiornik. No dobra. Ja, to jest właśnie to, tego się bałem. Że on będzie miał dosłownie po chwili pełny zbiornik, ale w sumie po chwili, nie po chwili. Ale będzie kamieni z tego pola, ja walę. Będzie tyle transportów tego kamienia. Halo, sypiesz to. Że jakby to było za ten, jakby to można było sprzedać po takiej naprawdę wysokiej cenie, to ja... Już tak dużo zarobimy, więc w sumie nie ma na to narzekać. On teraz odjedzie. Nie muszę się nawet stresować nim za bardzo. Wsypiemy na Pepe i możemy spadać, robić dalej swoją robotę. No i naprawdę czegoś takiego ta łycha jest fajna, nie? O Jezu, ale wszystko się hamuje. Ja walę. Dobra. Sypane. Sypane, tu nikt nie jeździ to. Dobra. Widlak. I teraz tak. Zacząłbym może od środka. No zacznę sobie odtąd, od środka. Zaraz się... O, dobra. Unikłem właśnie przesunięcia wszystkich palet, jestem z tego dumny. No ale zobaczymy, jak to pójdzie, nie? Jak ja bym ocenił mocne 5 na 5, mówię. Teraz ta. Moment, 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 do prawej. Do prawej, do prawej. Dobra. I teraz do góry i ogień. I ogień. I teraz tak. Właśnie muszę jeszcze dalej. Teraz tak. Ja bym brał w poprzek te palety. Bo na długość może być ciężko, tym bardziej, że nie dostawię na bok. Więc trzeba je brać w ten sposób. Tutaj o. I będzie można je fajnie dopychać, to będzie też dobre.
Tereta. Bierzemy to na prosto, tak jak powiedziałem. No, nie, dobra, to będzie dobre, tak mi się wydaje. To prawda nie są równe te palety, ale będzie ok. Tera. Rachu ciachu. O. O, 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 o. Co by nie przedobrzyć, bo to wiadomo, co się zaraz może stać. Okej, i teraz patrzcie. Bierzemy palety i ogień na naczepę. Ja wam mówię, to będzie się działo. I w sumie nawet nie jest tak daleko, jak się bałem, że będzie. Tylko teraz jest pytanie, czy się ogólnie z tym zmieścisz. Ja nie widzę totalnie przeszkód. Ale teraz jest pytanie, czy się tutaj zmieszczę i czy w ogóle podjadę pod to. Dobra, teraz ta cięższa część. Cięższa część, o. Wycelować co dobrze. Ej, w sumie to nie jest takie szerokie. Jest szeroko, ale nie jest aż tak szeroko, więc... No dobra, to jest też właśnie to, czego się bałem w sumie. To jest też to, czego się bałem. I w sumie... Czekajcie, przesuniemy widlaka, o. O, teraz się powinno zmieścić. Serio? No i o co? A, teraz o lewe drzwi, dobra. Aha, są za bardzo ten. Są za bardzo... Rozsunięte. I co, nie wjadę? Czyli musi być idealnie co do milimetra to ten poskładane, nazwijmy to. O Jezu, było tak pięknie. No, wiecie jaki jest problem, nie? Trawa. Trawa i nierówny teren, to jest ten problem. A i tak to już jest przegładzone wszystko. To jest problem, którego się nie pozbędę, ja już o tym wiem. Niestety albo stety. O, dobra. Teraz jest skupienie. To już nie jest, to już nie są kurde łatwe rzeczy teraz. Nie wiem, w tym momencie mi się wydaje, że już wejdzie. Chociaż wiecie, że nie ma co za szybko się rozpędzać, że tak powiem, z takimi stwierdzeniami. Oczywiście teraz by się przydał mod na to, żeby kamerę można było sobie tak fajnie do środka ustawić, ale się nie da. Bo nie ma. O! Mamy to. Mamy to. Powiedzmy chyba, czy nie? Nie, mamy, dobra. Mamy, tylko że trzeba to teraz dopchać, nie? A to już jest też trochę bardziej problematyczne. Ale w sumie mogę pierwsze tak wystawić. Dopiero wtedy do przodu mogę sobie to poprawić.
Dobra, i teraz tak, do lewo. Do lewo. No, tandemka. Albo na jednej osi podjeżdżasz, wysypujesz, jedziesz zawieźć na kupę i z kupy się potem dopiero ładuje. To by było wygodne. To by było mega fajne. Te piękne sałatę i wjechać z powrotem na tą na Pepę, naładować teraz, teraz trzeba wyżej postawić, to teraz będzie ciężej. Teraz będzie ciężej. Ale będzie okej, damy radę. Najwyżej jak coś, to się będzie trzecią warstwę wkładało od boku zawsze. Znaczy no tak, trzecią. Jeżeli trzeba będzie. Bo ja mam wrażenie, że się z masztem nie zmieszczę tam po prostu. Maszt w tym widlaku jest dość wysoki. Maszt w tym widlaku jest dość wysoki się może nie mieścić. No, już się przesunęły.